Szanowni Państwo, bardzo miło mi Was przywitać na wręczeniu nagród dla najlepszych książek historycznych w plebiscycie Historia zebrana dwa tysiące trzynaście. Najlepsze książki były wybierane przez internautów. W plebiscycie oddano kilkanaście tysięcy głosów oraz przez grono jury. Najlepsze książki wybieraliśmy w kategoriach Okiem badacza, a więc najciekawsze publikacje naukowe, popularno-naukowe, skierowane przede wszystkim dla specjalistów oraz dla pasjonatów danego tematu. Drugą kategorią była w rolach głównych, a więc przede wszystkim biografie, książki opisujące grupę, losy jednostek lub też grupy ludzi, których byli oni głównymi bohaterami, oraz kategoria Historia niebanalna, a więc najciekawsze książki popularyzujące historię. W ramach plebiscytu wyróżniliśmy sześć najlepszych książek.
Przypominając, organizatorami serwisu Historia, organizatorami konkursu Historia zebrana na najlepszą książkę historyczną są portal historyczny histmag kropka org oraz serwis granice kropka p l, wszystko o literaturze. Drodzy Państwo, przejdźmy do prezentacji tytułów w tym roku nagrodzonych. Yy, najlepsza książka historyczna dwa tysiące trzynastego roku, nagroda jury w kategorii Historia niebanalna, to Szpiedzy i komisarze Roberta Servisa, wydawnictwo Znak. W kategorii Historia niebanalna najwięcej głosów internautów i ich wyróżnienie otrzymał Julian Bartosz i książka Watykańskie wersety, opublikowana nakładem Agencji Wydawniczej C P. Kolejna nagroda to kategoria Okiem badacza książki, książki naukowej, książki trudniejszej. Nagroda jury w tej kategorii dla najlepszej książki historycznej opublikowanej w dwa tysiące trzynastym roku trafiła do książki Skok w nowoczesność Adama Leszczyńskiego, opublikowanej nakładem Krytyki Politycznej.
Gratulujemy i, i prosimy o krótką prezentację książki.
Dziękujemy bardzo za nagrodę. Również mam, przekazuję podziękowania od autora, który bardzo przeprasza, nie mógł dzisiaj dotrzeć. Książka Skok w nowoczesność Adama Leszczyńskiego jest to książka historyczna, zahaczająca również o ekonomię i socjologię. Opisuje drugą połowę dwudziestego wieku. Pisze o tym, jak kraje, które pozostawały na peryferiach, próbowały dokonać swoistego skoku w nowoczesność i dogonić kraje rozwinięte. Głównym takim pomysłem na to, który realizowały, To była ide- ideologia zaangażowania się państwa w politykę gospodarczą i taka bardzo duża industrializacja. Jak to wyszło, to już myślę, że Państwo się...
Dziękujemy bardzo. Nagroda internautów w kategorii w rolach głównych, kategorii biografii, wspomnień, yy, książek historycznych. Najlepsza książka historyczna, edycja dwa tysiące trzynaście, Nagroda internautów, Droga Lodowa Stefana Weidenfelda, Dom Wydawniczy Rebis. W kategorii Okiem Badacza, Nagroda internautów, najwięcej głosów czytelników, najlepsza książka historyczna roku dwa tysiące trzynastego to Templariusze, fenomenem z czasów średnio, z mroków średniowiecza, Romana Bolczyka, wydawnictwo Ermat. Zapraszamy i prosimy o krótką prezentację tego tytułu.
Rozpocznę banalnie, miło mi. Proszę Państwa, sam fakt, że zająłem się templariuszami, to zasługa mojej zmarłej małżonki. Niemniej jednak, jak Państwo się orientujecie, jestem prawnikiem zawodowym i w związku z tym historia zawsze była moją przyjaciółką życia. Najistotniejszą sprawą, którą starałem się rozwikłać w tej książce, to była zagadkowość zniknięcia tego zakonu z, z, w epoce, w której funkcjonowali, ale także echami, które dotarły do nas dziś, o czym rzekłem, z mroków średniowiecza. Mam nadzieję, że trochę światła tam padło, między innymi w oparciu także o źródła watykańskie, gdzie już samą zagadkowością jest fakt, e, owiany zagadkowością jest fakt, że źródła te zostały znalezione pomiędzy dokumentami z tysiąc sześćset dwudziestego drugiego roku, tam zostały albo zabałaganione, albo przechowane, aby ukryć fakt, że Klemens piąty, papież, uniewinnił templariuszy, a mimo to zostali spaleni na stosie. I proszę Państwa, i te echa, które wybrzmiewały aż do rewolucji francuskiej, kiedy głowa Ludwika szesnastego spadła ścięta na gilotynie do kosza i została podniesiona przez kata, z tłumu rozległ się głos: Jacques de Molay, zostałeś pomszczony. Teraz jestem w trakcie opracowania drugiego tomu o tych echach, które wybrzmiały w masonerii i to od tej ciekawszej strony, nie tylko zwykłą systematyzacją, ale także mam nadzieję, że ta magia historii, <laughs> która jest zapisana, pozwolę sobie na taką trawestację, że pozwoli czytelnikom poznać idee templariuszy, które wybrzmiały do naszych czasów. Serdecznie Państwu dziękuję, dzięki Państwa magazynowi pozwoliło mi to zaistnieć i słyszę, że duże echa, jak tu Panu byłem uprzejmy przekazać. Proszę Państwa, z dużą wdzięcznością notowałem fakt, że zgłosił się do mnie konsulat czeski z zaproszeniem do ambasadora Czech, albowiem zostali tam opisani dosyć Ciepło i, i w miarę obszernie templariusze czescy, między innymi Czejkowice. A gdyby ktoś z Państwa zajrzał do mnie, to zapraszam na wino z Czejkowic, które pochodzi ze szczepów win, które przywieźli templariusze osiemset lat temu na Morawy. Dziękuję uprzejmie.
Serdecznie dziękujemy.
Dziękujemy.
Najlepsza książka historyczna roku dwa tysiące trzynastego. Nagroda jury w kategorii w rolach głównych. Dla książki Zajeździmy kobyłę historii Karola Modzelewskiego, opublikowaną nakładem Iskier.
Na końcu, dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo. Nie, tak.
Mało rąk.
Przede wszystkim bardzo dziękuję w imieniu autora i wydawnictwa za to wyróżnienie. Co ja mogę powiedzieć o tej książce? Jest to taka autentyczna biografia człowieka, który przeżył bardzo wiele, dlatego że ta książka zaczyna się od momentu jego urodzin zagadkowych, znaczy się w dość skomplikowanej sytuacji rodzinnej, jaką miał Karol Modzelewski, poprzez w zasadzie całość istnienia P R L-u do dzisiaj. A jakimś chichotem historii jest to, że on wychowany w, w tamtych układowych czasach, w którymś momencie, i to dość właściwie bardzo wcześnie, bo przecież współautorem listu otwartego z Jackiem Kuroniem był w sześćdziesiątym piątym roku i w zasadzie od tamtego momentu takie te drożdże buzowały, buzowały. Najpierw wybuchły w sześćdziesiątym ósmym, no a potem wybuchły w osiemdziesiątym roku, bo Jacek Kuroń jest jednym z współojców, że tak powiem, Solidarności. No, do dzisiaj mu to zostało, bo cały czas jest chyba niepokornym również naukowcem. Książka została bardzo dobrze przyjęta przez czytelników. Nie chwaląc się, sprzedaliśmy jej ponad dziesięć tysięcy, co chyba na tego typu literaturę jest bardzo znaczącym, znaczącą ilością. Dostała główną nagrodę historyczną tygodnika Polityka. Także jakoś nas to dodatkowo jeszcze, prawda, podniosło na duchu. Myślę sobie, że, no, że jeszcze pewnie różne inne nagrody dostanie. Dla mnie ta nagroda jest o tyle, o tyle ważna, że tego internetu to nie widać, prawda? Większość ludzi z mojego środowiska, z mojego, nie tyle z mojego środowiska, tylko w moim wieku, z tego środowiska wydawniczego, A recenzja w takiej gazecie, recenzja w siakiej gazecie. Tego, to jest to rzecz namacalna, można pokazać. dwadzieścia tysięcy oddanych głosów na jakąś książkę przez internet, a może oszukali, a może nie. I dlatego, dlatego to mówię, bo, bo to jest coś, do, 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 które, do czego musimy my, to starsze pokolenie wydawców, się przyzwyczaić, że, że, że oczywiście nagroda historyczna Polityki jest rzeczą bardzo nobilitującą. Ale po pierwsze, ja nie wiem, ilu z tych internautów, którzy głosowali, czyta Politykę. Może nie czytać, bo czytelnictwo gazet, w tym Polityki, spada. Więc są w internecie. Ja też nie wiem, ilu z nich kupuje książkę, bo to się też nie przekłada. Da, kiedyś współpracując razem mieliśmy taką, to przykład takiej książki chyba sprzed dwóch lat, Za żelazną kurtyną. To jest, to były takie reportaże znanej hiszpańskiej pisarki, która w sześćdziesiątym ósmym roku bodaj, czy w sześćdziesiątym siódmym roku wydała tu jakąś książkę i nie móc, nie mogąc wywieźć złotówek do Hiszpanii, ani wymienić ich na normalną walutę, musiała tu przyjechać i dwa tygodnie objeżdżała Polskę i stąd powstały reportaże. Wydała u siebie w Hiszpanii i po latach myśmy to, to tutaj wydali. Z tego, co wiem od kolegów, książka cieszyła się dużym zainteresowaniem wśród internautów. Czytali fragmenty, głosowali, to żyło. Myśmy jej nie sprzedali. Także tak to wygląda. Taka jest różnica między internetem a tym światem realnym. Dziękuję bardzo.
Dziękujemy serdecznie. To już wszyscy nagrodzeni w plebiscycie na najlepszą książkę historyczną dwa tysiące trzynastego roku.
Zapraszamy na stronę Historia Zebrana, gdzie trwa już kolejna edycja naszego konkursu na dwa tysiące czternasty rok, gdzie można też głosować na najlepsze książki historyczne. Dziękujemy.
Dziękujemy bardzo.